Cześć kochani, chciałabym się z Wami pożegnać, tak na wszelki wypadek. Kiedy mój mąż dowie się, ile kasy wydałam na kosmetyki, to on mnie chyba zabije.
Hello, darkness, my old friend.
Żartowałam, on przecież wszystko wie. Po prostu ten mój zawód jest taki drogi. Ostatnio zrobiłam tak ogromne zakupy, że to się w głowie nie mieści. Wydałam mnóstwo kasy, dlatego że ja nie tylko maluję, ale też prowadzę wiele szkoleń i do tego zajmuję się jeszcze makijażem permanentnym, więc tych wydatków jest naprawdę sporo. No ale wiecie, przyszło tyle rzeczy, że stwierdziłam, że będę świnia, jak się tym z Wami nie podzielę, więc jeżeli jesteście ciekawi, co ostatnio zawitało do mojego studia, to oczywiście zostańcie razem ze mną, tylko zanim zacznę, lepiej przynieście sobie coś ciepłego do picia, ponieważ zejdzie nam tutaj dłuższa chwila. Dziś pokażę Wam mnóstwo nowości, przed którymi zakupem robiłam spory research, zastanawiając się, czy właśnie te kosmetyki wybrać, więc wierzcie mi, że to owszem będzie długi odcinek, ale to są naprawdę produkty już mega wyselekcjonowane, więc warto ze mną zostać do końca. Zacznę w pierwszej kolejności od produktów najdroższych, ponieważ najbardziej jakoś tak jestem nimi podjarana. Później przejdę, czyli oczywiście Sephora króluje, <laughs> później i perfumy, Inglot, Hebe, sztuczne rzęsy oraz jeszcze na sam koniec, jako wisienkę na torcie, zostawię pigmenty do makijażu permanentnego brwi, ponieważ wiem, że również wiele kosmetyczek mnie ogląda, więc myślę, że to też będzie taka ciekawostka na sam koniec. Stwierdziłam, żeby ten odcinek nie był takim sucharem, to y, zrobię taki test też tych kosmetyków przez tak tydzień, półtora i większość z nich już przetestowałam, więc tym bardziej myślę, że e, jestem w stanie dużo więcej Wam na ten temat powiedzieć. Zazwyczaj w internecie są takie tak zwane open boxy, czy właśnie jakieś takie haule zakupowe, że ktoś przychodzi z jakąś tam siatką z Rossmanna. Jak dla mnie taka forma jest troszeczkę słaba, więc aby ten odcinek dla Was był wartościowy i żebym mogła się podzielić z Wami tym, co najcenniejsze, najcenniejsze, czyli wiedzą, która mam nadzieję zaoszczędzi was, Wasz czas podczas zakupów, no to słuchajcie, myślę, że taka koncepcja przypadnie Wam też do gustu i mi. Zobaczymy. Także zostańcie ze mną do końca i zaczynamy. W pierwszej kolejności zacznę od kosmetyków, które kupiłam w Sephorze. Z prostej przyczyny, po prostu mają najładniejsze opakowania. Ale zanim o kosmetykach, chciałam Wam powiedzieć o pędzlach. Ja kupiłam sobie zapas czterech pędzli numer czterdzieści pięć z tej podstawowej wersji Sephorowej. Są to pędzle, które świetnie sprawdzają się zarówno mi w użytku prywatnym, jak i takim profesjonalnym. Do nakładania podkładu klientkom nakładam nimi podkład, a później wklepuję wszystko gąbeczką. Lubię mieć do każdej klientki osobny czysty pędzel, w związku z czym mam tutaj zapas czterech. Natomiast słuchajcie, dlaczego robię zapas? Są to rewelacyjne pędzle, a słyszałam od jednej mojej koleżanki, która tam właśnie jeszcze pracuje, że mają je wycofać. Także jeżeli poszukujecie świetnego pędzla do podkładu, to naprawdę warto iść do Sephory jak najszybciej.
Zacznę od takiego hitu hicioru, którym dzisiaj również mam wykonany makijaż e, oczu. Mianowicie chodzi o paletę cieni Huda Beauty New Nude. Jest to paleta, którą absolutnie się nie podniecałam i jeśli mam być szczera, kupiłam ją wyłącznie dlatego, żeby mieć nowość, która jest estetyczna i ładna dla klientek. Zresztą chyba każda makijażystka mnie będzie tutaj rozumieć. Czasem tak jest, że tych kosmetyków mamy, brzydko mówiąc, od cholery, ale trzeba klientce coś nowego zaprezentować, a z racji tego, że brakowało mi troszkę tonacji takich fioletowych, to stwierdziłam, aha, będą dwa fiolety, zawsze coś. Ale ku mojemu zdziwieniu, po tych właśnie moich zakupach, kiedy miałam ostatnio właśnie dwa makijaże próbne, ślubne, dziewczyny miały brązowe oczy, taką troszeczkę śniadą karnację. Nałożyłam odrobinę tych e, takich właśnie fioletów, brzoskwini, tych brudnych róży. No po prostu przyznam szczerze, byłam oczarowana. No po prostu petarda. Więc jeżeli jesteście makijażystkami, to w ogóle to nawet nie jest kwestia wyboru, tylko kwestia, kiedy tą paletę kupicie, ponieważ no jest moim zdaniem naprawdę genialna. Mi taka miłość od pierwszego czy tam drugiego wejrzenia zdarza się naprawdę <laughs> chyba raz na dziesięć lat. E, uważam, że jest naprawdę świetną paletą. Te wiadomo, brokaty to tak może nie do końca, ale pozostałe cienie, no to to jest po prostu jakiś obłęd, bardzo duży plus, że mm, są tutaj cienie e, jasne, są tutaj cienie przejściowe i są cienie konturujące oko, a, do, a dodatkowo te, które właśnie można wykorzystać jako taki akcent połyskujący na powiece. Uważam, że naprawdę rewelacja, natomiast zaznaczam, polecam je osobom, które potrafią się malować, albo makijażystkom, albo osobom, które mają właśnie ciepłe tęczówki oka, ponieważ wydaje mi się, że właśnie do ciepło-zielonych, podobnych właśnie jak ja mam oczy, albo do ciepłych takich brązów, no te kolory będą sprawdzały się najlepiej. Jeżeli chodzi o pigmentację tych cieni, to jest to naprawdę taki fenomen, ponieważ umieściłabym je pomiędzy właśnie Smashbox, Smashboxem a Anastasią Beverly Hills, czyli są lepiej napigmentowane niż te ze Smashboxa, które zaznaczam lubię najbardziej, a właśnie są takie pośrednie, nie aż tak mocno właśnie jak ta Anastazja, także nie sypią się aż tak mocno no i są naprawdę fenomenalne, super się z nimi pracuje zarówno na sobie, ponieważ tak jak wspomniałam wcześniej, mam dzisiaj wykonany makijaż właśnie tą paletą, ale świetnie się też pracuje z klientkami, także absolutny sztos. A skoro jestem przy paletkach z Anastazji, to mimo tego, że kupowałam je na początku roku, to również chciałabym pokrótce o nich wspomnieć i chciałabym zwrócić honor paletce Soft Glam z Anastazji Beverly Hills, ponieważ na początku wydawała mi się totalnie nudną paletą, zwykłą, których miałam już wiele, ale kiedy dosyć już z nią popracowałam, zobaczyłam, jak pięknie wygląda właśnie też na takich ciepłych tęczówkach, opalonych, śnianych karnacjach. To naprawdę zwracam honor. Jeżeli w ogóle chodzi o złote cienie, z którymi już miałam wielokrotnie do czynienia i wielokrotnie zdarza się tak, że te złote cienie wyglądają tak żółto i strasznie tandetnie na oku, to tutaj one wyglądają naprawdę szlachetnie i powiem Wam, że Um, No, kolorystyka jest przepiękna, jeżeli ktoś ma ciemniejszą karnację albo cieplejszą taką tęczówkę, to powinien być z tej palety zadowolony. Oczywiście, jeżeli chodzi o opakowania welurowe, no to to jest jakaś tam tragedia według mnie. Jeżeli chodzi o tą paletę, mniej z niej korzystam, ona jest może troszeczkę mniej użytkowa, natomiast również kolory są bardzo fajne i gdybym miała z tych dwóch wybrać jedną, to zdecydowanie tą, a jeżeli szukacie, na przykład malujecie albo szukacie czegoś po prostu w takich lekko fioletowych odcieniach i zastanawiacie się, czy ta, czy ta, no to oczywiście zdecydowanie ta. A teraz to, co sroki lubią najbardziej, czyli rozświetlacze. W Sephorze kupiłam całe trzy, mimo tego, że mam dziesięć, ale nieważne, każdy kolejny po prostu muszę go mieć, ponieważ na pewno nie mam takiego samego w domu. To już jest choroba, nie? Słuchajcie, piękne złoto, rewelacyjny, tańszy zamiennik odcienia C-Pop z Becky. Jest to, to tutaj marka własna Sephory numer zero jeden. Przepiękny, szlachetny, złoty kolor, absolutnie nie żółty, wygląda bardzo ładnie na twarzy, zwłaszcza polecam do śniadej karnacji. Dodatkowo nowość, kolor zero trzy, to co mam dzisiaj na szczytach kości policzkowych, biało-różowy, który przepięknie podkreśli chłodne makijaże oraz będzie pasował też jasnym karnacjom i chłodnym tęczówkom oka. Jeżeli chcecie przełamać taką nudę w swoim makijażu, no to i ożywić się troszeczkę albo podrasować różowy odcień różu do policzków, no to ten właśnie rozświetlacz będzie genialny. Jeszcze pokażę Wam coś, co skradło moje serce, ponieważ w ogóle samo opakowanie jest przecudowne i wygląda jak taki szlachetny kamień, ale marka Too Faced słynie z tego, że ma takie cukierkowe wręcz te opakowania. Słuchajcie, idealne połączenie złota z różem, czyli takie klasyczne rose gold. Przepiękny rozświetlacz o dużo mocniej drobinkowym wykończeniu. Mam go dzisiaj również tutaj na szczytach kości policzkowych. Cudownie się mieni, naprawdę wygląda przecudownie. Jeżeli szukacie czegoś mocniejszego albo chcecie mieć po prostu, nie wiem, piękne opakowanie, cokolwiek, no to Too Faced jest absolutnie dobrym wyborem. Kolejne produkty to będą pudry i tutaj zostanę przy marce Too Faced. Mam tutaj prasowany puder rozświetlający w kolorze brzoskwiniowym, ale tak naprawdę kupiłam ten, a liczę na to, że w końcu uda mi się dostać sypką wersję tego pudru, ponieważ jest to podobno najlepszy puder pod oko, jaki tylko można sobie wymarzyć. Niestety, co się pojawi w polskiej Sephorze, to jest momentalnie wyprzedawane. Wszyscy kochają ten puder, ponieważ nie tylko pięknie wygląda, ale też cudownie pachnie, więc mam nadzieję, że również kiedyś uda mi się dostać taką sypką wersję tego pudru. Kolejnym pudrem, który zakupiłam, jest to puder Clinique Almost Powder w kolorze zero trzy mineralny. Świetny puder, jeżeli chcecie nałożyć wyłącznie puder na całą twarz bez użycia podkładu, albo szukacie czegoś fajnego pod oko, co mocno nie obciąży waszej skóry, to jest to również rewelacyjny puder. Znam go jeszcze z poprzednich opakowań i byłam bardzo zadowolona i kupiłam go właśnie jako zamiennik moich ukochanych, wycofanych pudrów Micro Smooth z Sephory pod właśnie oko, żeby nakładać klientkom.
Się bardzo fajnie sprawdza. Kolejnym pudrem, który co prawda jest już ze mną od właśnie tych zakupów z początku roku, jest to puder Chanel uniwersalny, transparentny w kolorze trzydzieści. Bardzo fajny puder, bardzo dobry, natomiast jeśli mam być szczera i porównać go z innym świetnym pudrem sypkim, czyli Laura Mercier, to uważam, że tamten jest lepszy, ewentualnie ten poleciłabym, jeżeli ktoś ma bardzo jasną skórę i potrzebuje rzeczywiście jaśniejszego i nie żółtego odcienia. Idziemy dalej, czas na bronzer oraz róż. Kupiłam znany i kultowy bronzer Chocolate Too Faced. Bronzer przepiękny, bardzo mocno napigmentowany. Mam go dzisiaj na podbicie tutaj kości policzkowych. Bym powiedziała, że jest to troszeczkę chłodniejsza wersja Huli z Benefitu. Cudowne opakowanie to na pewno. Generalnie fajny, chociaż przyznam szczerze, wolę troszeczkę mniej napigmentowane bronzery. O Jezu, co się stało? <laughs> Słuchajcie, jeśli chodzi, chodzi o róż, aha, to jest chyba wersja na magnes. No, nie fajnie, nie fajnie, muszę przyznać, Sephorka. Słuchajcie, mam tu róż właśnie z Sephory, który chciałam pochwalić, a teraz zobaczcie, co się stało. Wypada z opakowania, trzeba uważać widocznie, ale mimo wszystko mu to wybaczam, ponieważ kolor jest matowy i jest przepiękny. Jeżeli kojarzycie mój ukochany róż z Benefitu, czyli Rockateur, to to jest właśnie tego typu kolorystyka, ale bardziej matowa. Przepięknie wygląda na policzkach. Dzisiaj również mam go tutaj na szczytach kości policzkowych. Według mnie prezentuje się bosko. Próbowałam go również na klientkach i naprawdę jest genialny. Idziemy dalej, kolejne zakupy to Tattoo Liner, jest to moje trzecie opakowanie eyelinera z Kat Von D. Jest to według mnie najprostszy w użytku i stosunkowo bardzo trwały eyeliner, który można sobie zakupić. Jeżeli nie macie wprawy w robieniu sobie kreski, to polecam, ale zaznaczam, że jest to wersja dla osób, które nie oszczędzają pieniędzy, ponieważ niestety jego pojemność to jest jakieś pół mililitra, więc jakiś dramat, skoro musimy za to zapłacić stówę, ale to już nieważne, jest to moja opinia. Kolejna rzecz to będzie żel do brwi Anastasia Beverly Hills. Bardzo fajnie brwi jakby tak nabłyszcza oraz modeluje. Dla osób, które mają takie, wiecie, każda brew w inną stronę. Świetna sprawa, natomiast tutaj nakłada się bardzo mała ilość produktu i mam wrażenie, że tego kosmetyku również jest niewiele w opakowaniu. Kolejna sprawka, przechodząc szybko do baz pod makijaż. Kupiłam jedną właśnie nowość z Sephory i przyznam szczerze, jestem oczarowana. Piękna baza rozświetlająca, również mam ją podkładam dzisiaj na całej twarzy. Sprawdzałam ją również na dekolcie. Wygląda obłędnie i bardzo naturalnie i uważam, że jest to naprawdę jeden z najlepszych baz jakby rozświetlających czy płynnych rozświetlaczy. Rzadko mi się zdarza mówić coś takiego o płynnych rozświetlaczach, ponieważ, ponieważ zazwyczaj są one bardzo tłuste i nieładnie się stapiają z cerą. Jeżeli szukacie właśnie czegoś w takim wykończeniu, jesteście osobami, które Mogą się kąpać w rozświetlaczach, to naprawdę szczerze Wam polecam. Jeszcze może zaprezentuję, żebyście widziały, o co mniej więcej chodzi. No piękne, naturalne wykończenie, takie naturalne glow. Uważam, że nie można z tym przesadzić i nawet osoby, które są niewprawione w makijażu, świetnie sobie z tym produktem dadzą radę. Kolejna rzecz to utrwalacz do makijażu All Nighter z Urban Decay. Rzeczywiście testowałam go również na swoich klientkach i na sobie. Ładnie utrwala makijaż, ale uwaga, jest na bazie alkoholu, z tego co doczytałam. Jeżeli chodzi o psik psik, to on jest taki bardzo dobrze rozproszony, nie ma takich mocnych drobin. Świetnie utrwala makijaż, a do tego nie ma konsystencji jakby lakieru do włosów. Z kolei jeżeli chodzi o przygotowanie skóry przed makijażem, to kupiłam specjalnie dla swoich kochanych klientek, które jeżeli mnie oglądają, to serdecznie Was, kochane, pozdrawiam. Słuchajcie, krem, taki krem żelowy, energetyzujący z Clarinsa, bardzo fajny i to, co mnie zaskoczyło, to też jak na Clarinsa bardzo przyzwoita cena, ponieważ sto dziesięć złotych, wiem, że to i tak dużo, natomiast oczywiście dla moich klientek wszystko co najlepsze, taki pobudzający, fajny kremik, także jeżeli ktoś jeszcze nie testował, to oczywiście polecam. Teraz idąc kolejny produkt w chaotycznej kolejności, przepięknie pachnący taki żel antybakteryjny do rąk Merci Handy, oczywiście różowy, wiadomka. Pięknie pachnie, także słuchajcie, jeżeli jesteście makijażystkami i szukacie czegoś, co no jakby tak jest przydatne w pracy i klientki jakby zwracają na to uwagę, ponieważ wiecie, praca rękami zawsze przy czyjejś twarzy wymaga nie tylko higieny, ale też tego, żebyśmy tak ładnie pachniały. Też moje klientki zawsze na to zwracają uwagę. Moje kolejne odkrycia to dwa korektory. Jeden z nich ma kolor zielony i według mnie jest to rewelacyjna alternatywa dla baz pod makijaż zielonych. Jeżeli szukacie czegoś do neutralizacji zaczerwienień, czy dla siebie, czy dla swoich klientek, to mi się osobiście tak zdarzało, że nigdy nie byłam w stanie zużyć takiej zielonej bazy, bo potrzebowałam tego no odrobinę, niezbyt wiele, więc korektor w formie jakby takiej bazy, no to to jest rewelacja, więc szacun Sephora za taki pomysł, ponieważ naprawdę świetny, jakość produktu jest również genialna. I dodatkowo drugi bardzo fajny korektor baza brzoskwiniowa. Według mnie jest to świetna e, sprawka, jeżeli chodzi o tuszowanie e, sińców pod okiem, które są w odcieniu takim brązowawym, ponieważ słuchajcie, nie każdy żółty korektor, <laughs> przepraszam, nie każdy żółty korektor będzie nam tuszował e, sińce pod okiem. To ma tylko i wyłącznie miejsce przy sińcach, które są fioletowe w odcieniu. Jeżeli mamy bardziej brunatno-brązowe te właśnie nasze podkowy, no to tylko i wyłącznie ciemniejszy i brzoskwiniowy korektor jest w stanie nam te zmiany zakryć. Słuchajcie, ja Was chyba dzisiaj wykończę, bo mam tu jeszcze mnóstwo kosmetyków, więc przechodzę szybko, słuchajcie, do pomadek matowych z Sephory. Uważam, że to są jedne z najlepszych, o ile nie najlepsze pomadki matowe, jakie miałam, zaraz obok Golden Rose. I słuchajcie, mam kolor tutaj fuksja sześć, mam ją dzisiaj na ustach w połączeniu z takim lakierem do ust z Eveline w numerze dwanaście. Numer czterdzieści, przepiękny odcień beżu oraz numer czerwieni dziewięćdziesiąt sześć. Ją również miałam w tym filmiku o właśnie rossmanowych tutaj rzeczach wartych zakupu. Mi się te kolory sprawdzają, jeszcze w ulubieńcach moich rocznych były pozostałe dwa, także naprawdę te kosmetyki uwielbiam. Płynnie przechodząc do również makijażu ust, ale innych formuł, czyli błyszczyków z Sephory. Błyszczyki, które ja po prostu uwielbiam naprawdę i każdej pannie młodej mogę na ślepo dosłownie polecić te dwa odcienie. Mianowicie jest to Perfect Nude N jeden z właśnie Sephory oraz zero trzy w tej chwili Rose Petal. Takie dwa odcienie wyglądają przecudownie, jeden bardziej beżowy, jeden bardziej różowy. No i jeszcze dodatkowo kupiłam kosmetyk, który już mi się skończył i postanowiłam kupić go ponownie i dodatkowy kolejny, to już chyba mój czwarty odcień. To są, słuchajcie, takie niby błyszczyki, ale one w porównaniu do tych dają może mniejsze krycie, a większy efekt taki glossy, glossy, glossy. Jeżeli macie ochotę na efekt takich totalnie soczystych ust em, i jakby takich leciutko powiększonych, ponieważ ten błyszczyk będzie również tak mrowił usta i działał coś w stylu właśnie jak macie ten Lip Maximizer z Diora, to to jest właśnie dokładnie taka mocna inspiracja tym kosmetykiem. No to to jest po prostu rewelacja. To Wam daje po prostu takie lustro na ustach. Troszeczkę się klei, więc Wasz mężczyzna może nie być tym zachwycony, ale jeżeli i tak nie przejmujecie się tym zbyt mocno, to jest to naprawdę e, fajna sprawka. Może nie wiem, nie wiem, czy tu będzie widać na ręce, ale może Wam to pokażę. Nie, to po prostu to trzeba zobaczyć na ustach. W każdym razie błyszczy się obłędnie. A teraz pamiętajcie, że błysk na ustach wraca z powrotem do łask. Stwierdziłam, że nie będę gorsza, nie mogę wszystkiego tylko kupować dla klientek i dla siebie również coś kupiłam ciekawego, czyli doktor Irena Eris, krem nawilżający na dzień do skóry suchej, odwodnionej i wrażliwej i do tego liftingujący krem pod oczy. Testuję te kremy, fajnie pachną, są bardzo przyjemne w noszeniu i na dzień pod makijaż się idealnie nadają. Jestem w szoku, że doktor Irena Eris stworzyła taką fajną serię, ponieważ kiedy sama pracowałam w perfumerii, to nie tylko ja, ale moje koleżanki z branży bardzo krytycznie patrzyłyśmy zawsze na te kremy, a tutaj proszę, taka miła niespodzianka. Teraz szybki przegląd zakupów z iPerfumy. Kupiłam brakujący mi podkład do skóry dojrzałej w kolorze sto dziesięć Honey clarins Extra Firming. Dodatkowo zamówiłam tam, ponieważ stacjonarnie nie mogłam dostać, korektory z marki Makeup Revolution Fast Base Concealer, który to poleciła mi Małgosia Smelcerz z kanału House of Makeup, która właśnie jakiś czas temu robiła u mnie szkolenie makijażowe i widziałam, jak wykorzystywała ten korektor na modelce, bardzo go zachwalała i rzeczywiście powiem Wam, że tani i bardzo dobry korektor, ja go również dzisiaj mam pod okiem. Używam koloru C pięć, kupiłam sobie również C trzy, ale ten już jest naprawdę bardzo jasny, więc raczej dla osób o bardzo jasnej karnacji.
Teraz pokażę, co udało mi się upolować w Inglocie. Po pierwsze będzie to seria Jennifer Lopez. Już miałam wcześniej pigmenty z tej serii, kupiłam sobie ostatni brakujący w kolorze Silver Dollar. Nie będę Wam pokazywać koloru, zresztą w sumie mogę, ale to i tak nic nie zmieni, ponieważ każdy z tych pigmentów mam wrażenie, że średnio wygląda strasznie na skórze, a bardzo dobrze wygląda na oczach, także ten kolor Wam tutaj absolutnie nic nie powie. Kolejny produkt będzie to rozświetlacz sypki, który jest dużo lepszy niż te klasyczne wersje jakby mm, zwykłe tych rozświetlaczy. Przepiękny, złoty, opalony odcień, złoto-brązowy wręcz, więc jest to według mnie ratunek dla wszystkich osób, które mają naprawdę opaloną albo wręcz śniadą karnację i każdy rozświetlacz u nich wygląda tak, nie wiem, za jasno, jakoś tak białawo i tak dalej. No to to jest właśnie coś, czego mi brakowało. Kolejna rzecz, którą sobie uzupełniłam, to rozświetlacz numer sześćdziesiąt dziewięć płynny, według mnie najfajniejszy płynny rozświetlacz, jaki miałam, uwielbiam go stosować na dekolt. Baza pod cienie, którą już używam od lat, oraz dwa cienie bazowe, które zawsze ze sobą mieszam przed każdym makijażem i nakładam pod łuk brwiowy. Z kolei w Hebe kupiłam bazę nawilżającą, łagodzącą z Bell Hypoallergenic. Bardzo mi się fajnie sprawdza i jest to moje drugie opakowanie. Do tego zapas podkładu, który już na pewno znacie, Bell Nude Liquid Powder. Bronzer, o którym słyszałam już mnóstwo razy. Jest to świetny bronzer dla skór suchych oraz dojrzałych, takich osób, które nie potrzebują mocnego konturu, tylko chcą sobie odrobinę słoneczka dodać do twarzy. Dodatkowo kupiłam ogromny zapas moich ulubionych konturówek z firmy Pierre Rene w kolorze siedem, osiem, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Bardzo lubię te właśnie odcienie. Do tego eyeliner z firmy Eveline. Bardzo dobry, drogeryjny eyeliner, którym wykonacie sobie precyzyjną, fajną kreseczkę. Idealny do użytku codziennego. Do tego pigment, który dzisiaj również mam zastosowany na swoich powiekach w odcieniach takiego różu, polecany dla profesjonalistów. Jest to też świetna, taka tańsza alternatywa dla pigmentów z Inglota, ponieważ tamte kosztują w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu, ten tutaj koło dyszki, także jest to jak najbardziej przyzwoita cena. Do tego korektor Conceal and Define, który pokazywałam ostatnio w projekcie Denko w filmie. Tutaj zapas wód micelarnych tych z L'Oreala są spoko, naprawdę bardzo fajne. Ja je często wykorzystuję na szkolenia, też design opakowania mi się bardzo podoba. I też dla moich klientek do mojej łazienki. W te mydełka właśnie z Yope. Bardzo je lubię, ponieważ pięknie pachną łapki po nich i mają przyjemne, naturalne składy, które nie wysuszają dłoni. Jeśli chodzi o Hebe, to jeszcze kupiłam sobie zapas płatków kosmetycznych, które są rewelacyjne, dlatego że są podwójnie przeszyte, dzięki czemu nie rozwarstwiają się na twarzy, ale słuchajcie, idąc dalej, bo czas się kończy, jeszcze co zamówiłam? Zamówiłam rzęsy Z firmy, o którą już kiedyś recenzowałam, czyli te Luxury, o podwójnej objętości, czyli coś, co również dzisiaj mam na oku. Przyznam się, że bardzo fajnie się z tym pracuje, dużo szybciej możecie uzyskać efekt pięknego, otwartego oka, więc jeżeli Wasze klientki lub Wy lubicie efekt mocniejszego makijażu, to one Wam się jak najbardziej sprawdzą. Ja zamawiam rozmiar dziesięć, jedenaście i dwanaście i trzynaście. Dziewiątek nigdy nie mogę dostać. Wiecie co, fajnie się z nimi pracuje, mam tutaj oczywiście wiadomo zapas, ale te klasyczne też lubię. Dodatkowo klej duo, czarny, zastygający. Świetna rzecz, tylko pamiętajcie, ponieważ non stop się z tym spotykam, że ludzie kupują podróby, musi być ten znaczek R, żeby to było oryginalne. I na koniec takie małe zaskoczenie, chciałabym Wam polecić pigmenty do makijażu permanentnego brwi. Z racji tego, że wiem, że wiele osób po kosmetologii mnie ogląda, wiele osób interesuje się też tym tematem, a ta wiedza jest po prostu wiedzą wręcz elitarną i niedostępną i bardzo ciężko o dobre informacje na ten temat, to stwierdziłam, że też się tą wiedzą oczywiście podzielę. Mi się bardzo fajnie sprawdzają po już naprawdę wielu testach różnych kolorów pigmenty, przede wszystkim dwa, czekoladowa trufla oraz kolor taupe z firmy Li Pigments z szkoły Broadway Beauty, którą zresztą ukończyłam. Bardzo fajne odcienie i to, co je wyróżnia, to, że one mają leciutko takie oliwkowe właśnie takie podtony, przez co za mocno się nie odbarwiają jakieś takie różne zdziczałe kolory. I kolejne pigmenty, które są dla mnie nowe, jest to firma Maderm i jestem pod ogromnym wrażeniem, jak bardzo te pigmenty osiadają w skórze, jak one są tak jakby mocno napigmentowane, także naprawdę szacun dla firmy, ponieważ są naprawdę świetne. Mam na razie dwa kolory i dopiero zaczynam je testować, ale widać, że są już bardzo fajne. I dodatkowo jeszcze znieczulenie, na którym pracuję od wielu lat, to będzie tak czterdzieści pięć, które również świetnie mi się sprawdza. Moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i za oglądanie. Bardzo będzie mi miło, jeżeli napiszecie, czy tego typu zestawienia, takie właśnie haul kosmetyczne są dla Was, prawda, <laughs> przydatne. Oh my god. Uff. Moi drodzy, z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się dla Was pomocny i będziecie wiedzieli, w co warto zainwestować. Ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał oraz zostawić po sobie ślad w formie komentarza. Tymczasem żegnam się z Wami serdecznie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Hej!